Witam was na moim kanale. Dzisiaj jest Horror dziewczynka ze studni. Oczywiście. Miałem problemy techniczne i zacznę, zapraszam was do oglądania i jednocześnie wam będę mówił. Dobrze. Idziemy tu. I tak. Dostałem komentarz o treści, gdzie jest Jem Ogień film. Oczywiście ten film do, Jem Ogień też będzie. Ale kiedy, to dokładnie nie wiem. Jem Ogień, nie wiem. Będzie problem, możliwe właśnie. Ale na pewno opuszczony sierociniec oczywiście też będzie. I to już nie za niedługo. Po prostu. No bo nie, nie mam pomysłu, no jakby wam to powiedzieć, no. Tak to będzie na razie. O, mama idzie. A jednak nie. Nie no, nie no. No i opuszczony sierociniec jeszcze będzie, spokojnie. Nie bójcie się, wszystko będzie, Jem Ogień też będzie. Yy, tak jak mówi, ten film wybraliście też w komentarzu, żeby był. No i oczywiście jak miał być, to tak będzie. Czekajcie, bo się w świecie zapomniałem. Okej, w świecie, abyście nie oglądali tego tyle razy. To po prostu, no jak widzicie, no. Spokojnie, wszystkie filmy będą. Jakbyście chcieli jeszcze coś się dowiedzieć na temat tych filmów, no to możecie wpisać w komentarzach oczywiście. No a teraz przechodzę do mówienia, komentowania tego filmu. Okej. Nic. Jak zawsze. Co zaraz wyskoczy, no nie? Na twarz. Pewnie ta dziewczynka, nie? Znaczy nie wiem, ja w to grałem, doszłem tutaj, na razie nie wyskoczyła, ale może ta wyskoczy, wiecie. Jest taka internetowa, gdzie ja z kolegą grałem. Nie pytajcie, czy to się tam odwalało. Nie pytajcie, czy to się tam działo, bo po prostu tam było gojfe. To, to myślałem, że będę będzie, ale to jest gorsze niż tamto. Jak widzicie, o. Ojeju, zapomniałem, że to jest taka dziewczynka namalowana. Na susaku. Nie no, wajtuję. Co to było? Będzie beka? Patrzcie, a kuku. Dziewczynko, gdzie ty jesteś? Wyłaź z tej studni. Chcemy cię zobaczyć.
Się wystraszyłem tego, Jezus. Dziewczynko, nie chcemy cię widzieć, więc nie pływasz. Ale ja czuję, może inni chcą, a ja nie chcę, ja się ciebie boję. To jak ty wyglądasz jak jakaś śmierdzi ci z buzi w ogóle. <clears throat> Straszny film trzy. O patrz, co ja zrobiłem? Nie. Straszny film trzy. On jest w telewizji, to jest taka komedia. I tam właśnie ona występuje y, jako dziewczynka ze studni, nie? Właśnie to jest takie jakby, to, tutaj jest tak jakby ta sama gra, nie? O, to jest o tym, to tak jakby w życiu prawdziwym, jak na prawdziwym. O, a to jest ona. Jako chyba nastolatka w wieku jedenastu lat albo dziesięciolatka. Tak na oko mówię. Bo to ona była jak już było miała. Jakby telefon spadł na fotel. Widzieliście to? Okej, ja, okej, zakończamy już odcinek, normalnie beka. Jeżeli chcecie, żebym was pozdrowił w następnym odcinku, to piszcie w komentarzu. Pozdrawiam, ja was pozdrawiam oczywiście i do widzenia.